Muszę podziękować prokuratorom. Pani Ewa Błasik rozmawiała z przedstawicielami tej instytucji i w jakimś sensie część tych informacji jest wynikiem rozmowy rodziny pani Ewy z prokuratorami, którzy wykazali się, no, można właśnie powiedzieć, odpowiednią wrażliwością dla jej sytuacji i dla jej cierpienia, które de facto musiała sama ponosić przez rok czasu i sama musiała bronić dobrego imienia swojego męża.
Czy broniąc dobrego imienia generała spodziewa się pan, bo to, o czym pan mówi, to są działania formalne, dość skomplikowane, a czegoś takiego jak najzwyczajniejsze przeprosiny ze strony tych, którzy wmieszali generała w przyczyny katastrofy?
Wie pan, to jest kwestia pewnej empatii i kultury osób, które do tego doprowadziły. I ja pozostawiam to ocenie państwa, czy te osoby będą w stanie powiedzieć słowo przepraszam. I pytanie, czy takie słowo w chwili obecnej wystarczy, dlatego że pani Ewa Błasik została przez rok pozostawiona sama sobie, nie miała praktycznie żadnego wsparcia ze strony instytucji rządowych, mówię o bardzo szerokim rozumieniu słowa wsparcie. I rodzi się pytanie, czy dzisiaj, nawet jeżeli pan premier wstanie i przeprosi, to będzie wystarczająco. Powinien to zrobić, ale zawsze też powinno iść za tym jakieś konkretne działanie, chociażby oczekuję takiej deklaracji, że pan premier dzisiaj podejmie działania, które wyjaśnią, dlaczego w ogóle doszło do takiej sytuacji. Dlaczego doszło do sytuacji, w której infamizowano jedną z ofiar tej katastrofy.
Co robi pani Ewa Błasik teraz?
Wyjechała z Warszawy, chciała ten czas przeżyć w spokoju, bo jakkolwiek dla nas są to informacje dobre, to one powodują też ogromną ilość stresu. Można powiedzieć, że dopiero dzisiaj odchodzi to napięcie, które przez ten rok towarzyszyło. Chciała być z rodziną, z bliskimi, tylko z nimi i przepraszamy Państwa, że nie ma dla Was czasu, ale proszę zrozumieć, to był bardzo trudny rok dla niej.